Siema, z tej strony Domestos i witam Was po dosyć długiej przerwie znowu na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam małą y, zmianę w grze, albo ciekawostkę, o której niewiele osób wie. Mianowicie yy, sprawię, pokażę Wam, może bardziej yy, pokażę Wam, jak zmienić teksturę yy, tej oto karty, czyli Ram Ridera. Jest to legenda wprowadzona jakieś pół roku temu do gry. I tak, yy, dostała ona ostatnio nową teksturę w grze. Albo nowe, no po prostu tą ikonkę nową. Lecz nie zmieniono jej podczas zwykłej rozgrywki. Trzeba, aby to zmienić, trzeba wejść w sklep Play i po prostu odinstalować i zainstalować grę. I to tyle. Tak więc tak. Tutaj Clash Royale. Klikamy w ikonkę, klikamy odinstaluj. I potem jak nam się gra odinstaluje, możemy... Po tym jak się nam gra odinstaluje, możemy ją od nowa zainstalować, znaczy musimy, nie możemy. I otworzyć, jak już się zainstaluje. Także wracam, po was, wracam do Was po tym, jak zainstaluje mi się ponownie C R. Jestem już z powrotem, gra jest zainstalowana. I teraz tylko trzeba zobaczyć, czy na pewno nam yy, zmieniło tą ikonkę. Dokładnie, więc chyba będzie Training Camp, tak mi się wydaje, czyli wszystko powinno wyjść. I oczywiście, jeśli nie jesteście zalogowani na swoje konto przez Google Play lub jakiś inny, yy, lub jakąś inną stronę, czyli Supercell I D, to yy, nie róbcie tego. No jeszcze ja się muszę, muszę zalogować, także yy, zaraz wracam i już po zalogowaniu po prostu pokażę Wam, czy ta tekstura się zmieniła. Ok, a więc wchodzę już ponownie na moje konto. I teraz zobaczmy, co się stało z Ram Riderem. Ok, tu mi wiadomość przyszła. Jak widzicie, tekstury się nam wczytują. To jest prawdopodobnie Ram Rider. O, i tekstura, jak widzicie, jest zmieniona. Yy. Jakby nie patrzeć, ta, ta tekstura lub ta ikonka, jak wolicie mówić, yy, mi się bardziej ona podoba. No po prostu jest lepsza od tamtej. Jak dla mnie, moim zdaniem.
No tak, wbijajcie też do klanu jak najbardziej, tutaj mam wła- e, własny zrobiony. Ogólnie jeszcze postaram się wrzucić odcinek, y, jak odbieram nagrody za Mastera. Jednak teraz nie ma draft chestów, także troszkę nudno. Troszkę słabo to zrobili. Ale dobra, to już y, będzie koniec odcinka, także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem i cześć.